Wspaniały dzień dzisiaj dla Śląska, dla Polski. Mamy okazję uczcić, oddać cześć wspaniałemu Ślązakowi, wspaniałemu Polakowi Wojciechowi Korfantemu, człowiekowi, który całe swoje życie oddał walce, żeby Górny Śląsk znalazł się z powrotem w granicach państwa polskiego, żeby był to okręg nowoczesny, przyjazny dla wszystkich ludzi, dla wszystkich mieszkańców. To jego przesłanie mówiące o tym, żeby Ślązacy nigdy nie zapomnieli o tym, że są katolikami, że są Polakami, jest aktualne do dzisiaj. Dobrze, że w tej pięknej sali Sejmu Śląskiego ta uroczystość się odbyła, że był list od prezydenta, że tak licznie byli reprezentowani posłowie. Wszyscy oddajemy cześć temu wielkiemu człowiekowi.
Za po mszy będzie parada. Jak pan to widzi?
No cóż, no to jest po raz pierwszy ta parada, ta parada się odbywa. Wydaje mi się, że takie, takie manifestacje patriotyzmu, one są jak najbardziej, jak najbardziej wskazane. Dobrze by było, żeby uczestniczyło w tym wielu młodych ludzi, ze szkół. Ta parada, myślę, że wejdzie na stałe do kalendarza e, takich uroczystości na Śląsku.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.